No cześć, jaki sekret chcą Ci przekazać dzisiaj karty? O czym powinieneś wiedzieć? Trzy karty, Twój wybór i wiadomość właśnie płynąca z kart Tarota. Pierwsza, czy druga, czy trzecia karta, którą Ty wybierasz dziś? Napisz swój wybór na dole w komentarzu, zapisz sobie film, żeby nie zgubić tego czytania. Obserwuj profil po więcej informacji. Dzielę się tutaj czytaniami, informacjami również dotyczące karty, ale również i nauka. A zatem ja wybieram drugą. Karta numer 1, mamy tutaj Królową Pentakli. Karta, która mówi o tym, możesz dzisiaj usłyszeć, że dla kogoś jesteś ważna. To też jest karta, która mówi o tym, zadbaj o to, żeby poczuć się docenioną w historiach właśnie pracy. O czym masz wiedzieć? O tym, że jesteś osobą wartościową i możesz uzyskać wszystko to, na czym Ci zależy. Karta numer 2, mamy tutaj kartę Asa Buław. Karta, która mówi o tym, że jest potencjał i możliwości na płaszczyźnie rozwoju zawodowym, ale i wzmacnia się Twoja atrakcyjność. To też jest dobry czas na to, aby uporządkować pewnego rodzaju sprawy zawodowe. A o czym masz wiedzieć? Wykorzystaj wszelkie możliwości, które inicjują nowe. Karta numer 3 jest tu karta Króla Kielichów. Karta, która mówi o tym, że to będzie dzień emocjonalny. Uwaga na marudę, bo może ktoś chcieć Ci zepsuć dzień. Dla singli może to być oznaka, że pojawi się ktoś do relacji. A co masz jeszcze wiedzieć o to, żeby emocje nie przeszkadzały Ci w realizacji planów. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam dobrego dnia.